Witam serdecznie na kolejnej lekcji. Dzisiaj się nauczymy ciekawego słowa wścibski. Nosy. Łatwo to zapamiętać po prostu od nosa. Zwłaszcza, że my mówimy podobnie, znaczy mamy tego typu zwrot, że właśnie też coś wiążemy z nosem, że ktoś wkłada nos w nie swoje sprawy, jest wścibski. Czyli nosy. Tam jest dyftong O. To jest dokładnie ten sam dyftong, co ostatnio robiliśmy lekcję o wymowie chcieć, czyli want i czas przyszły zaprzeczony operator won't. Oczywiście ten dyftong jest mocniejszy w brytyjskim O. Amerykanie mówią przez O. Czyli ten wścibski po brytyjsku to będzie nosy, a po amerykańsku nosy, po prostu O. Pamiętam, jak kiedyś rozmawiałem z Brytyjczykiem, który chciał się zapytać, co robi moja żona. I właśnie użył tego słowa w zwrocie I hope I'm not being nosy. Super sprawa. Czyli mam nadzieję, że nie jestem wścibski, ale... Czyli to jest coś takiego jak, no sorry, że pytam, ale gdzie pracuje twoja żona? Albo jeśli mogę zapytać, to gdzie pracuje twoja żona? Do tego zobaczcie, jak ładnie użył be w formie ciągłej. Bo normalnie się mówi I am, tak? Na przykład I am, nie wiem, na przykład smart, jestem mądry. You are smart, ty jesteś mądry. You are rude, a ty jesteś chamski. Tylko to oznacza, że ogólnie jesteś. A często mówimy, że ktoś jest chamski w danym momencie. Bo ja nie wiem, czy ktoś jest ogólnie chamski. Więc wtedy daję be normalnie w czasie ciągłym. Present continuous do czynności, która się dzieje w tym momencie. Czyli you are being. Czyli on o sobie powiedział I'm being nosy. Czyli ja jestem wścibski. No ale on to ładnie zaprzeczył. I hope I'm not being nosy, but what does your wife do? Co porabia twoja małżonka, w sensie gdzie pracuje? Oczywiście, tak jak mówiłem, ten zwrot to jest język codzienny. To jest coś takiego właśnie jak sorry, że pytam. W sytuacji takiej bardziej formalnej, bardziej eleganckiej powiemy if you don't mind my asking. Jeśli nie masz nic przeciwko mojemu zapytaniu.
I tam, słuchajcie, fachowo powinno być my asking. Jeśli nie masz nic przeciwko czemu, to jest rzeczownik zapytanie, a czyje zapytanie? Moje, czyli my asking. Natomiast w języku codziennym coraz częściej używają me asking. If you don't mind me asking, co jest uważane za niepoprawne. Ja z ciekawości sprawdzałem w Ngram Viewer, pokażę Wam to. Ta wersja niepoprawna jest w tym momencie bardziej popularna niż poprawna. No i tu właśnie mamy Ngram Viewer. Wpisałem te dwie wersje. Don't mind my asking i me asking. No i zobaczcie na wynik. Me asking jest bardziej popularny niż my asking. Czyli jeszcze raz, myślę, że my byśmy powiedzieli przepraszam, że pytam, albo jeśli mogę zapytać, a po angielsku mamy te dwie wersje. I hope I'm not being nosy, but what does your wife do? Albo if you don't mind my asking, where does your wife na przykład work, pracuje. I z ciekawości sprawdzamy nosy, czyli wścibski w Longmanie. Klikniemy.
Nosy.
Tu właśnie widzimy tę wymowę dyftong E w brytyjskim, a w amerykańskim normalne O. No. Nosy. Nosy. Widzimy też, że stopniujemy sposobem krótkim. Longman nam to pięknie pokazuje. No i tłumaczy, co znaczy być wścibskim. Always wanting. Zawsze chce to find out. Dowiedzieć się. Things that do not concern you. Rzeczy, które ciebie nie dotyczą. Especially, zwłaszcza, other people's private affairs. Czyli zwłaszcza sprawy prywatne innych ludzi. I przykład,
Don't be so nosy.
czyli nie bądź taki wścibski albo wścibski sąsiad.
A nosy neighbour.
Co ciekawe, czyta Brytyjczyk,
A nosy neighbour.
bo nie słyszymy ry, a napisane po amerykańsku, bo nie mamy u. No i teraz Cambridge, definicja. A jeszcze jedna ważna sprawa, możemy pisać tak lub przez e. Do koloru, do wyboru. No i według Cambridge, too interested, jesteś zbyt zainteresowany w czym? In what other people are doing, czyli w tym, co inne osoby robią. And wanting. Zobaczcie w ogóle, że jest ing. Ktoś zapyta, jak to want w ingu? No przypominam, że ing ma przeróżne użycia. Want nie występuje w ingu w czasie, ale na przykład imiesłów śmiało można stworzyć, na przykład chcąc, wanting.
No i co my chcemy? To discover, odkryć too much about them, czyli odkryć zbyt dużo na ich temat. I przykład. She was complaining about her nosy parents. Tak? Ona narzekała na jej wścibskich rodziców. Jest też zwrot określający taką osobę, ale to jest zwrot nieformalny. Nosy Parker.
Nosy Parker.
To jest właśnie wścibska osoba. A person who is nosy. Podobno się to wzięło od nazwiska Parker. Był kiedyś taki arcybiskup, który podobno był wścibski. No i przykład od native speakera. Jesteśmy na tym kanale. Tutaj wykład o służbie zdrowia brytyjskiej, na co ludzie narzekają i tak dalej. Na przykład na recepcjonistów w szpitalu, że są właśnie zbyt ciekawscy, wypytują. I pan tu mówi: We need to say to patients, tak? Musimy mówić pacjentom, co musimy mówić? The receptionist might ask you what's wrong with you. Czyli recepcjonista na przykład w szpitalu może zapytać, co się dzieje.
Maybe we need to say to patients, the receptionist might ask you what's wrong with you. They're not
No i teraz
being nosy, it's just so they can help you.
they're not being nosy. I znowu w tym momencie. Czyli oni nie są wścibscy, zadając takie pytanie. It's just so they can help you. Chodzi tylko o to, że oni chcieliby ci pomóc. Jeszcze raz.
The receptionist might ask you what's wrong with you. They're not being nosy, it's just so they can help you.
I jeszcze jeden przykład. BBC 3. Posłuchajcie, jak ciekawie mówi ta starsza pani. Nie wiem, ja w ogóle mam słabość do starszych osób. Posłuchajcie.
I was standing here, I was. Not being nosy.
No i pani opowiada, że stała przy oknie. I was standing here. I was. Zobaczcie, jak się powtarza. Tak często mówią osoby starsze. Ona, tak jakbyśmy powtórzyli operator w czasie przeszłym, czyli I saw him, I did, że naprawdę. Czyli stałam tu, not being nosy or anything. Czyli nie, żebym była wścibska czy coś podobnego.
I was standing here, I was. Not being nosy or anything.
Did it look like it was cold
No i ktoś dopytuje panią, did it look like it was cold out there? Czy wyglądało na to, że było zimno?
out there?
Oh, yes, it looked very chilly.
Yes, it looked very chilly, mówi pani, trzymając lornetkę.
I was standing here, I was. Not being nosy or anything.
Did it look like it was cold out there?
Oh, yes, it looked very chilly.
Dzięki. Trzymajcie się.